No witam Cię, człowieku, losujemy skina z ostatniego odcinka, był to ten przepiękny Glock Shinobu. Trzeba było napisać w komentarzu, którego z tych noży, którego pokazałem na odcinku, wybierasz, który Ci najbardziej podoba, więc zobaczmy, kto skina wygrywa. Dzisiaj też będzie oczywiście skin do wygrania. Subskrybuj kanał, jeśli jeszcze nie wiesz, na dziesięć tysięcy subskrypcji postaram się rozdać kilka kos za darmo dla Was, a z ostatniego filmu wygrywa Kabix. Fajny odcinek, ja chciałbym mieć, przepraszam, dzwoni ktoś. Fajny odcinek, ja chciałbym mieć Huntsman Knife Stain, także gratulacje. Ten skin Huntsman Knife Stand jest tutaj, także gratulacje. Wygrywasz skina, żeby go odebrać, wystarczy, że napiszesz komentarz pod tym filmem, jest to weryfikacja, czy oglądacie filmy na bieżąco. Jak zauważy twój komentarz, to od razu ci skina wysyłam, jak, tak jak to ma miejsce co odcinek. A ty, drogi widzu, jeśli chcesz wygrać tego skina, zostaw łapkę w górę przede wszystkim, subskrybuj kanał z dzwonkiem i oczywiście oglądaj do końca, żeby przekonać się, co trzeba napisać w komentarzu, żeby wygrać skina. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry, dzień dobry, witam oczywiście na G cztery Skinsie, najlepszy kodzik w tym miejscu sobie wpisuj Santi siedem, aż piętnaście procent więcej do depozytu z kodem Santi siedem i darmową skrzynkę Milspec dla nowych osób na start. Przypominam Ci, że strona jest dla osób pełnoletnich, przeznaczona tylko i wyłącznie, a dzisiaj od ośmiuset złotych do karambita e, spróbujemy sobie taki odcineczek zrobić. Najtańszy karambit, chociaż karambit już mm, był kilka razy na e, odcinku sprawdzany. Może zróbmy sobie do jakiejś innej koski e, challenge. Jakie to są koski ogólnie w C S-ie? Czekaj. Knife. Zróbmy sobie dzisiaj od ośmiuset złotych do Butterfly'a, drodzy Państwo. Jaki jest najtańszy Butterfly na, na stronie? Ile ten najtańszy Butterfly kosztuje? czterysta. Z ośmiuset złotych na czwórkę jest to, jest to realne, ale nie wiem, czy za pierwszym razem się uda. Będziemy musieli troszkę bitew pomielić. Na pewno to nie będzie Alin zagrany od razu. Zróbmy sobie na początku za dwieście. Rushu, na terminalu, na point rushu, na terminalu, na trzech. Ok, czyli ostatnia skrzynia decyduje o wszystkim. Z ostatniej skrzyni Charm Cougar musimy e, trafić lepszego skina niż przeciwnicy. Wtedy taką bitwę wygrywamy, drodzy widzowie. Wy jeśli chcecie wygrać koskę e, Huntsman Brightwater, musicie się udać na Discorda. Na Discordzie rozdajemy właśnie koskę Huntsman Brightwater, więc zainteresuj się tematem. No trzeba koskę wygrać. Trzeba koskę wygrać, trzeba koskę zgarnąć, trzeba koską machać w C S-ie, żeby przeciwnicy się aż bali. Tutaj jak na razie jest lipa totalna, bo skrzynia za trzy dychy dała nam ścierwo po dwadzieścia groszy, no ale jest ryzykowna, bo to jest skrzynia C S-owa. A tutaj czarmy już powoli zaskakują, nie wiem, czy tu w ogóle będzie profit. Będzie profit znakomity. Czemu to nie była ostatnia skrzynia? Teraz dla nas, teraz dla nas! No nie, no nie. Hmm. Przypał, przypał. Jest profit duży. Głównie dzięki tym czarmom, ale jest profit znakomity. Tylko że nie dla nas. Zostaje nam sześć stówek. Ja bym zrobił identyczną bitwę, bo ja wierzę w, tej, wierzę w te skrzynki Ascent Cougar, że one potrafią rzucić, że one potrafią dać, że one potrafią zmienić przebieg tej bitwy. Więc sprawdźmy jeszcze raz. Taka sama sprawa, czyli dwieście złotych bitwa, te same skrzynki, ten sam tryb.
No i zobaczymy, czy taki sam rezultat będzie. No teraz nie ma środkowego bota, więc całość musi do mnie lecieć. Na lewo bym poprosił. Na lewo, tak, na lewo, na lewo, machamy na lewo. Tylko że z ostatniej skrzynki, bo tutaj komu by poleciało, to i tak będzie dobrze. Komukolwiek poleci, będzie git. No, jeden lepszy skin poleciał w sumie z tej skrzynki, więc całkiem spoko. Ona jest spoko, no bo tutaj w tej skrzynce pierwszej, którą otwieraliśmy, był skin do trafienia za tysiąc dwieście na takim samym procencie co każdy inny, więc jest spoko. I uwaga, teraz dla nas z lewej. Nie wiem. Może, no, no jest remis, tak. Będziemy się kłócić o tego skina, widzowie. Wygrałem. Wygrałem, ale no nie ma dużego profitu tym razem, bo te czarmy e, tak sobie rzuciły tym razem. Słuchaj. Sprzedajmy te skiny, niech się tylko pojawią w ekwipunku. Musimy zagrać delikatnie ostrzej, coś czuję. Więc będzie delikatnie tak. dziesięć procent kałach na pewno wiedzie. Wiedzie dodatkowo dziesięć procent U S P, pięć sztuk. I taka bitwa będzie na czterech graczy na trybie underdog. Dla nich fajne skiny, dla mnie Safari Mesh. Ale nie na odwrót, Ginie. Nie na odwrót. dwieście ziko prowadzę. W sensie no, przegrywam o dwieście. Przypał, przypał, przypał. Każdy jeden musi z nich trafić, a to dziesięcioprocentówki będzie naprawdę ciężko. Dobra, no Pago już odskoczył, ale Bandura i Nex to jest kwestia uspa za dwieście złotych, która nie leci tak często. Z tych czterech skrzynek, które zostały, może być naprawdę ciężko cokolwiek tak naprawdę trafić. A jeszcze, żeby dwie osoby trafiły skina za dwieście, delikatnie czuję, że to może być niemożliwe. Dwie skrzynki do końca, dziesięć procent U S P, nic na razie z nich nie leci i chyba na tym zakończymy właśnie tą bitwę. No tak, niestety. Lub albo Bandura, albo Nex, niestety ja tego na pewno nie wygram, także już spieszę z kolejną bitwą, będzie to all-in. Nie ma się co rozdrabniać, bo jeśli chcemy Butterfly'a, to delikatnie trzeba wziąć pod włos i przyszpącić coś. Trzeba zrobić szponta. Jeśli dotrwałeś do tego momentu w filmie i chcesz wygrać skina z początku odcinka, napisz komentarz szpont. Szpont siedem, o, szpont siedem. Szponciciel siedem albo szpont siedem. Musimy przyszpącić delikatnie, widzowie. Dajmy Fireshocka na pewno. Zostaje nam dwieście ziko. I dwieście ziko ja bym przeznaczył na, słuchaj, waterproofa. Dwie sztuki i za czterdzieści, tak, skrzynia Santiago i dorzucimy jeszcze jednego e, stickera Santiago Deciderem, tryb terminal na trzech, na czterech graczy. Ufam swojej skrzynce jak, nimo, nie, jak nikomu innemu. Więc na czterech graczy w tym momencie skrzynia Santiago na samym końcu rzuca dla mnie A W P Onitaji za tysiąc trzysta złotych. E, jestem przekonany, że tak się stanie. <laughs> Pierwsza tutaj ten, nie czarne, tylko stickersy, one osiem złotych kosztują. Skrzynia. Teraz fajnie dało w miarę. No sumarycznie wszystkie skiny to są w miarę dobrze e, wartościowe. Dobra, tutaj czarmy mnie interesują, bo to droga skrzynka za czterdzieści cztery, a potrafi dać, potrafi rzucić, co teraz udowadnia. Dwa skiny mega drogie. Kolejne czarmy.
Tutaj jeden skin taki spoko. Fire Shocki. Dawno tego nie otwierałem. A może to błąd właśnie? A może to błąd, bo poleciały dwa spoko skiny. A może to błąd, bo poleciały kolejne trzy spoko skiny. Waterproof. Pięknie, że coś daje chociaż. Tutaj. Pięknie, że coś daje chociaż. I teraz Santiago po lewej. Na lewo! Na lewo łajbę! No nie. No poleciał ładnie, ze skrzyni za trzy dychy, trafić M K za dwieście, to też jest mega spoko. No spoko, profit sobie zgarnął Shelly. Szkoda, że nie my. Dzisiaj nam się nie udał ten challenge od y, ośmiu stów do Butterfly'a. Może mam zawyżone standardy delikatnie, no ale chciałbym tutaj coś przygarnąć. No wiadomo, żebym chciał do swojego ekwipunku jak najdroższe skiny. Drodzy widzowie, na dzisiejszym odcinku byłoby to tyle. Pamiętajcie, grajcie rozważnie i z głową na G cztery. Niekoniecznie jak ja to mam w zwyczaju, bo ja tworzę content rozrywkowy. Doskonale o tym pamiętaj. No i oczywiście kodzik Santi siedem, dziesięć procent więcej. Przy każdym ewentualnym depozycie, do czego nie namawiam, masz z kodzikiem Santi siedem. Warto sobie ko-, kodziku używać. Przypominam Ci oczywiście o instant depozytach, czyli wpłaty skinami przychodzą Ci od razu. Natychmiastową wypłatę każdy ma indywidualną, więc sprawdź sobie, ile Ty masz, e, natychmiastowej wpłaty. Czyli na przykład wpłacasz sobie za dwieście, sto dwanaście, dostajesz od razu natychmiastowej, w moim przypadku możesz tą kwotę od razu wykorzystać, od razu skinki sobie wypłacić, a po ośmiu dniach dostajesz resztę. No niestety ze, ze strony Steama wprowadzono taki update, że takie rzeczy muszą być, ale na G cztery właśnie można sobie, e, ten instant deposit mieć i wtedy wykorzystujesz całość, grasz sobie bitewki, nie tracisz czasu na czekanie. Widzowie, serdecznie dziękuję Wam wszystkim razem i każdemu z osobna za skomentowanie tego filmu. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to przypominam Ci, żeby to zrobić, bo trzeba skinka spod odcinka wygrać i za oglądanie tego filmu. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem i widzimy się oczywiście jutro, bo odcinki są codziennie. Trzymaj się, na razie i cześć.